Witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej radnych Prawa i Sprawiedliwości właśnie w powiecie zduńskowolskim i w mieście Zduńska Wola. Szanowni Państwo, wczoraj odbyliśmy sesję powiatową i dowiedzieliśmy się o tych z doniesień prasowych, ale oczywiście wcześniej również pracownicy szpitala, jak i mieszkańcy Zduńskiej Woli informowali nas o dramatycznej sytuacji szpitala zduńskowolskiego. My jako radni podjęliśmy interwencję już w miesiącu listopadzie. Chcieliśmy rozmawiać na sesji Rady Powiatu na, na temat szpitala. Niestety nam to uniemożliwiono. Złożyliśmy wniosek o sesję nadzwyczajną. Taka sesja została zwołana, jednak nie podjęto dyskusji na tej sesji, uniemożliwiono nam rozmowy na temat tego, co się dzieje w zduńskowolskim szpitalu. Wczoraj na sesji pani starosta oświadczyła i opowiedziała o tym, co się dzieje. Powiedziała między innymi o zamknięciu oddziału chirurgicznego i o problemach, jakie są. Natomiast, szanowni państwo, z tego, co my wiemy, to niestety nie tylko oddział chirurgiczny dzisiaj stanowi problem właśnie w tym szpitalu. To kadra, która coraz częściej brakuje, ale również, szanowni państwo, jak ten szpital jest odbierany przez mieszkańców. To są kolejne punkty, które nas niepokoją, czyli dość, że jest problem w szpitalu, dość, że nie ma wizji jego rozwoju, to jeszcze y, oczywiście nakładają się inne problemy. My chcemy y, pytać nadal, co się dzieje w zduńskowolskim szpitalu. Poprosiliśmy o przybycie wczoraj pana dyrektora szpitala. Pan dyrektor nie mógł, bo prowadził interwencję na oddziale, bo jest anestezjologiem, więc nie mógł przybyć. Sesja się przedłużała, myśleliśmy, że może uda się później. Niestety nie dotarł. W związku z tym jesteśmy zmuszeni jako radni w następnym tygodniu złożyć wniosek o zwołanie takiej sesji nadzwyczajnej i dowiedzieć się, jaki jest plan właściciela szpitala przede wszystkim, dlaczego jest taka sytuacja i kolejny oddział się zamyka. Szanowni Państwo, mieliśmy problem z laboratorium w tamtym roku i w poprzednich latach. Laboratorium dzisiaj już nie ma, jest w rękach prywatnych. Później narodził się problem z pediatrią. No wiemy, że ta pediatria w jakiś sposób będzie funkcjonowała, ale jak to dalej będzie, też nie wiemy. Teraz problem z oddziałem chirurgicznym. Słyszymy wczoraj na sesji o problemie z oddziałem wewnętrznym. To, szanowni państwo, powoduje, że mamy przekonanie, że właściciel niestety nie daje rady, jeżeli chodzi o zarządzanie tym szpitalem. Pytanie jest, co z panią dyrektor? Pani dyrektor ciągle słyszymy, albo jest na jakichś zwolnieniach lekarskich, albo jest na jakichś urlopach. Nie widzimy panią dyrektor jako radni. Na sesji się nie pojawia od wielu, wielu miesięcy. No więc też pytamy, co się dzieje z zarządem szpitala, co z panią prezes, panią dyrektor, co z przyszłością tego szpitala w końcu, bo wiemy, że on wymaga gruntownej reformy, konkretnego planu i chyba należy zmienić myślenie o takim klejeniu o w jakiś sposób remontowaniu go, ale w sposób małostkowy i mały i te, to ruszyć. Natomiast trzeba zacząć myśleć o dużym remoncie, o dużej modernizacji, ale przede wszystkim o restrukturyzacji tego szpitala. I to my, radni, będziemy chcieli się dowiedzieć. Nasze niestety wątpliwości budzi jeszcze wypowiedź medialna, yy, yy, która jest ukazana w gazecie i na stronach internetowych, że lekarze pracują po czterysta godzin. Jeżeli pani starosta co sesję zapewnia nas, że ma kontrolę nad szpitalem, ma kontrolę nad tym, co się dzieje, to ja się pytam nawet państwa redaktorów, czy chcecie być przyjęci albo operowani przez lekarza, który pracuje na dwa i pół etatu w ciągu miesiąca? Bo jeżeli mówimy o czterystu godzin przepracowanych, czyli sto siedemdziesiąt godzin średnio etat, trzysta czterdzieści dwa etaty i jeszcze zostaje na kolejne pół etatu. Szanowni Państwo, ja się boję o zdrowie i bezpieczeństwo mieszkańców, którzy przychodzą leczyć się w tym szpitalu. A pani starosta zapewnia nas, że jest wszystko dobrze. No coś jest nie tak ewidentnie. Ewidentnie jest to jeszcze, że nie chcą z nami rozmawiać o tym, co dzieje się w szpitalu. Moim zdaniem koniec już jakby czekania, koniec takiej bierności z ich strony. My po prostu wszelkimi możliwymi sposobami doprowadzimy do tego, aby rozmawiać o szpitalu, aby dowiedzieć się, czy rzeczywiście lekarze pracowali prze, przez czterysta godzin miesięcznie i to było przez ileś miesięcy, bo jeżeli tak było, to przepraszam bardzo, gdzie kodeks pracy, gdzie prawo, kto do tego dopuścił i co z bezpieczeństwem mieszkańców i co z zabiegami, które się wy, którzy ci lekarze odbywali, tak, wykonywali. Czy rzeczywiście oni byli w stanie wykonywać takie zadania i co na to dyrekcja szpitala? No szanowni państwo, to jest bardzo niebezpieczne dla mieszkańców. Musimy to wyjaśnić i my jako radni Prawa i Sprawiedliwości chcemy doprowadzić do tego, aby odbyła się dyskusja na temat szpitala. Kolejny raz będziemy prosić o sesję nadzwyczajną i wyjaśniać wszelkie wątpliwości związane z funkcjonowaniem i przyszłością tego naszego szpitala zduńskowolskiego. I proszę bardzo jeszcze o zabranie głosu kolegę Andrzeja Dudkiewicza.
Szanowni Państwo, pani sta- Szanowni Państwo, pani starosta przekonywała nas już od wielu miesięcy, że nic złego w szpitalu się nie dzieje, że sytuacja nie jest dramatyczna, że tak naprawdę problemów nie ma. Tymczasem na wczorajszej sesji dowiadujemy się, że tak jak kolega Dawid wspomniał, lekarze pracowali na dwa i pół etatu. Na położnictwie brak chętnych do rodzenia w zduńskowolskim szpitalu, czyli kobiety zduńskowolanki nie chcą rodzić w naszym szpitalu. Jest po prostu zła atmosfera wokół szpitala. Pani starosta nie ma pomysłu na ten szpital i sama przyznała, że, nie, że problemem nie są pieniądze, bo pieniądze są. Problemem jest złe zarządzanie. My oczekujemy od pani starostwa, od, od pani starosty oraz zarządu powiatu zduńskowolskiego, czyli właściciela naszego zduńskowolskiego szpitala, jakiegoś planu restrukturyzacji, rozbudowy, aby ten szpital zaczął działać w takiej formie, jakiej funkcjonował przez Lata poprzednie, gdzie Zduńskowolanki, bo to jest taki najbardziej obiektywny wskaźnik, dla, że mieszkańcy Zduńska, Zduńskiej Woli nie ufają naszemu szpitalowi i chcemy, żeby ta sytuacja się zmieniła. Niech pani starosta powie, jaki ma plan. Wiemy, że to nie chodzi o pieniądze, tylko najzwyczajniej o złe zarządzanie.
Jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć. Szanowni Państwo, my absolutnie popieramy jeszcze wszystkich pracowników szpitala. Ja chcę powiedzieć, że my nie występujemy tutaj przeciwko lekarzom, pielęgniarkom, jesteśmy dumni i powiemy szczerze, trzymamy kciuki, bo jak wczoraj dowiedzieliśmy się, że ile osób jest na kontraktach ze względu chociażby na wiek, czyli już mają wiek emerytalny, a mimo wszystko decydują się na ten trud, żeby ten szpital nadal istniał i pracują w nim. Chcieliśmy wręcz z tego miejsca podziękować im za to, że zapewniają jakby ciągłość, jeżeli chodzi o obsadę szpitala i mam nadzieję, że będą godnie również za to wynagradzani, bo również wczoraj słyszeliśmy od pani starosty, że tutaj również są problemy, jeżeli chodzi o płacowe i ciężko jest pewne rzeczy spełnić. Szanowni Państwo, jak nie będziemy dbać o personel, nie będziemy dbać o tych ludzi, którzy w zasadzie, nawet wczoraj pani starosta to powiedziała, przychodzą z własnej woli już do pracy, chociażby tego nie musieli, tak? Mogli być spokojnie na emeryturach, ale jednak dla nich przepracowanie i wartość, którą jest szpital, bo wiele lat tutaj poświęcili swojej pracy, zostają i pracują, doceńmy to i w jakiś sposób stwórzmy im te warunki, żeby oni mogli po prostu nadal w tym szpitalu pracować. I jeszcze raz mówię, że my absolutnie nie odnosimy się w tej konferencji do pracowników szpitala, do lekarzy, do pielęgniarek. Jesteśmy z nimi, chcemy, żeby godnie zarabiali, ale żeby no, zdecydowanie poprawiła się jakość szpitala zduńskowolskiego.
Ja zapytam, jaki macie pomysł na szpital wy jako radni. Wiemy i wczoraj usłyszeliśmy od dyrektora, że przede wszystkim są braki kadrowe, jeśli chodzi o chirurgów w całej Polsce. Oddziałów chirurgicznych jest dużo, lekarzy jest zdecydowanie za mało. U nas pracowało tylko dwóch. Przez długi, długi czas nie udało się rozwiązać tego problemu, pozyskać lekarzy. Jaki wy macie pomysł na to, żeby przyciągnąć tutaj jednego chirurga, przynajmniej jednego chirurga, bo tak usłyszeliśmy, że jest potrzebny przynajmniej jeden e, chirurg. E, no i jak sprawić, żeby jednak przekonać ludzi do naszego szpitala, poprawić sytuację w e, naszym szpitalu?
Szanowna pani redaktor, my wnioskujemy już od wielu lat, można powiedzieć, że w szpitalu się coś dzieje nie tak. Zapewniała nas pani starosta, że zmiana prezesa z prezesa Ratajczyka na obecne, obecnego prezesa doprowadzi do zmiany jakościowej, że będzie w szpitalu lepiej, że prowadzą przez lata rozmowy z różnymi lekarzami, po czym okazuje się, że nie prowadzą, korzystają z zasobu, który jest, natomiast nie ma absolutnie nowych ludzi w szpitalu. No tak być nie może. Teraz pytanie, kto kłamał i kto oczekuje pomocy. My jako Prawo i Sprawiedliwość oczekujemy w tej chwili pewnego audytu szpitala, pewnej informacji, której niestety nie mamy, bo uważamy, że ta informacja, która była podawana, no była nie, nie w pełni podawana, tak? Czyli było coś może nie tyle ukrywane, co po prostu niepokazywane. I w związku z tym wtedy odniesiemy się do całości sprawy. O, uważam, że powinniśmy wszyscy działać i dążyć do tego, aby ta jednostka funkcjonowała w Zduńskiej Woli, aby tych lekarzy ściągnąć tutaj i aby poprawić w ogóle opinię o zduńskowolskim szpitalu. Ja powiem szczerze, tu mi się rodziła jedenaście lat temu moja córka. Byłem bardzo zadowolony z usługi, którą tutaj dostałem, tak to można powiedzieć. Moja żona tak samo i chciałbym, żeby w tym szpitalu rodziły się dalej, Zduńsko, rodzili się nadal zduńskowolanie i myślę, że jest to możliwe. Natomiast wszyscy musimy dążyć do tego, nie uprawiać polityki, bo wczoraj też pani starosta ładnie się uśmiechnęła w tym temacie. Natomiast tu nie, nie chodzi o uśmiechy, nie chodzi o jakiekolwiek waśnie, chodzi o to, żebyśmy wszyscy dążyli do tego, aby zmienić ten szpital, aby go zrestrukturyzować na tyle, żeby nie było problemów kadrowych, żeby nie było problemów sprzętowych. Ja przypomnę, bo nie powiedziałem jeszcze, problem chociażby z R T G, z opisami i tak dalej. Szanowni Państwo, jeżeli nie będzie z góry planu na to i kolej-, konkretnego działania, to musimy mieć świadomość, że obecny zarząd i pani starosta doprowadzą do zamknięcia tego szpitala. Bo musimy mieć świadomość, że kolejne braki kadry i kolejny sprzęt, który nie będzie wymieniany, doprowadzi po prostu, że nie będzie tu świadczonych usług. I ja już podejmowałem ten temat wcześniej na sesjach Rady Powiatu, nie pozwol- z kolegami, nie pozwolono nam o tym mówić, nie chciano nam odpowiadać na wiele pytań. No i dzisiaj widzę, że jest taki, a nie, taka, a nie inna sytuacja. Więc czekamy na ten audyt.
Na to wszystko, na to wszystko potrzebne są pieniądze. Skąd je wziąć? Jaki wy macie pomysł?
Ale pani starosta, ja już tylko dopowiem, pani starosta niejednokrotnie powiedziała, że pieniądze nie są problemem, że szpital zduńskowolski, zarząd powiatu zduńskowolskiego ma pieniądze, tylko najzwyczajniej w świecie nie może znaleźć specjalistów.
Pani sta... Proszę bardzo.
My się pytamy pani starosty, w jaki sposób mieliśmy wiedzieć, że są braki kadrowe, że chirurdzy pracują po czterysta godzin tygod- miesięcznie, skoro kilka miesięcy temu, gdy chcieliśmy zwołać sesję Rady Miasta, pani starosta przekonywała, że nic się złego nie dzieje w szpitalu, nie informowała nas, że lekarze pracują na dwa i pół etatu, że są braki kadrowe, mówiła, że wszystko jest dobrze, finanse się zgadzają, Zduńskowolanie się leczą w naszym szpitalu. Po paru miesiącach okazuje się, że to, to, to co mówiła pani Hanna Iwaniuk parę miesięcy temu, jest nieprawdą. Okazuje się, że były problemy już od wielu miesięcy i one były najzwyczajniej w świecie przez panią starostę i zarząd powiatu ukrywane przed nami. W jaki sposób mieliśmy pomóc, skoro chcieliśmy pomóc Rozmawiać chcieliśmy o szpitalu na sesji, a pani starosta przekonywała, że nie trzeba, jest wszystko dobrze, pieniądze są, personel jest, jest naprawdę dobrze, a wychodzi po trzech miesiącach, że tak naprawdę sytuacja od wielu, wielu miesięcy była dramatyczna, tylko my nie mieliśmy o tej informacji.
Na, natomiast, tak jak tutaj powiedział kolega, nie mieliśmy informacji od zarządu, od powiatu, natomiast coraz częściej dochodziły nas słuchy, jeżeli chodzi o mieszkańców i pracowników szpitala, tak? Mieszkańców miasta i powiatu zduńskowolskiego i pracowników szpitala. Dzisiaj chcemy jasnej sytuacji, chcemy wiedzieć, co się dzieje w szpitalu, chcemy wiedzieć, na co są pieniądze, na co nie ma, chcemy wiedzieć, jak dalej y, zarząd widzi rozwój tego szpitala i przyszłość, bo dzisiaj zagrożona jest, szanowni państwo, przyszłość tego szpitala. Jeżeli kolejne oddziały będą się zamykać, to ten szpital po prostu przestanie funkcjonować. Tak to wygląda. Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.
Nie pytam was więcej, wy się rozgadacie.